Łatwo nie było, turniej kwalifikacyjny na korzyść ofensywy, aczkolwiek zacznijmy od tego pierwszego meczu. To był klucz do sukcesu, bo jednak Kraków wygrał wysoko ze Wschową.
Dokładnie tak. Natomiast jakbyśmy tak mieli zacząć od początku, to, to jednak ten mecz z Wschową, który pierwszy żeśmy przegrali, to był nasz, nasza porażka. Potem mobilizacja, jednak widać, że zawodnicy i, i ja może też trochę musimy mieć nóż na gardle, żeby, żeby zaprezentować się na takim poziomie, na którym powinniśmy grać, tak? No mecz ten drugi z, z liderem, w zasadzie z mistrzem tej krakowskiej grupy, bardzo udany. A że ekipa jest ambitna i chciała zająć pierwsze miejsce w turnieju, musiała wygrać wysoko. Dzisiaj z Wschową też tak zrobiła. W związku z tym nie pozostało nam nic innego, jak wygrać ten ostatni mecz, który daje nam awans do finałowego turnieju.
Początek nie był wcale taki łatwy, bo jednak Ziębice nadawały tą grze, później jednak ofensywa wyszła do przodu dwudziestoma punktami, ale końcówka znowu była nerwowa.
No generalnie przeważnie tak jest, że lepiej się goni, jeżeli ten wynik jest nieduży, tak? Utrzymanie przewagi, jeszcze do tego stres, Ziębice w zasadzie grały na luzie, bo nie były w stanie już nic w tym turnieju osiągnąć, a my praktycznie graliśmy o życie, w związku z tym no, nerwowe sytuacje się zdarzają. No dobrze, że stanęliśmy strefą, zawodnicy się z niej wywiązali i to nam troszkę pozwoliło odjechać i zrobić wynik. No potem zamiast to pogłębiać, no to żeśmy tego wyniku bronili i to był, to był taki troszkę błąd, ale no trudno się też dziwić, nerwy były. W związku z tym zawodnicy zostali rozgrzeszeni, sukces się liczy i to jest najważniejsze.
Największy sukces ofensywy do tej pory w historii tego klubu jest awans z turnieju półfinałowego do finałowego, ale to jeszcze nie jest awans do drugiej ligi.
Nie, zdecydowanie nie. Schody się dopiero zaczną. Była dwudziestka czwórka najlepszych drużyn na tym poziomie w kraju, teraz została dwunastka. Jesteśmy w tej dwunastce, ewidentnie największy sukces tej drużyny i, i niewątpliwie dla miasta Raciborza jest to duża promocja, z czego się oczywiście bardzo cieszymy. No teraz zostało na placu boju dwanaście ekip. No my w zasadzie liczymy teraz na szybkie powroty po kontuzjach, tak? No Marek Sidor, zobaczymy, może uda się go doprowadzić do stanu używalności. No liczymy na Przemka Bednarka, znowu mamy trzy tygodnie czasu, może uda się go też doprowadzić. No Emil Szwed pomału wraca po tej kontuzji, bo też zaczął treningi dopiero późno. W związku z tym nasi kluczowi gracze no na razie są lekko <laughs> kontuzjowani, w związku z tym jeżeli wrócą i zdążą wrócić do, do pełnej formy, no to będziemy się starali w tym finale na pewno powalczyć.